Toż to jeszcze ręczna robota mojej babci. Sama wypindrzyła się w jakimś takim jedwabzie i nie pamięta, że sama była w tym chrzczona.
Ponad 30 lokalnych twórców i aktorów przygotowało teatralno-filmowe widowisko wzorowane na Weselu Wyspiańskiego. Mazurskie chrzciny wystawiono w Mikołajkach na deskach sceny w Centrum Kultury Kłobuk.
Hola, la, to i hola, hola, la.
Mazurskie chrzciny to wielopokoleniowy spektakl łączący historię dawnych Mazur z perypetiami współczesnej młodzieży. Na tytułowych chrzcinach dowiadują się oni, jak wiele ich łączy. W spektaklu wystąpili aktorzy w wieku od 7 do 60 lat. Premiera odbyła się właśnie pod koniec listopada w Mikołajkach. Przedsięwzięcie realizowane jest przez nieformalną grupę Enklawa Artystyczna z Piecek pod opieką Fundacji Alternatywnej Edukacji ALE dzięki dofinansowaniu z programu mikrodotacji Funduszy Inicjatyw Obywatelskich Warmia Mazury Lokalnie.